Buenos Aires, oglądacze, to jest Angelika. Ja mam na imię Piotr. Będziemy się tutaj doskonale bawić i przy okazji pokazywać Wam różne gry, takie dziwne, na przykład jak Lupin Louis i Bóg wie jeszcze jakieś inne, które się pojawią na naszym stoliku. Będziemy je wybierać subiektywnie, to co nam się podoba, nie będziemy pokazywać wszystkich gier. Znajdą się też smart game'y i różne inne dziwne rzeczy. Angelika będzie mi pomagać.
Zwłaszcza dziwne.
Tak, Angelika będzie mi pomagać. Będziemy wspólnie sobie tutaj rozgrywać różne partyjki i mam nadzieję, że ten kanał przypadnie Wam do gustu i będziecie chcieli z nami powygłupiać się, pobawić się. Postaram się to zrobić jakoś jajcarsko, żeby można było się doskonale bawić, jak na przykład takim Lupin Louim, którym będziemy się tutaj bawić.
Ja nie byłam przygotowana.
Oj tam, bo my tu po prostu działamy spontanicznie. Zapraszamy.